Szacunek kobiety nie rodzi się z tego, co mówisz, lecz z tego, czego nie musisz mówić. Nie z tego, jak desperacko starasz się jej udowodnić swoją wartość, ale z tej niezniszczalnej pewności, która emanuje z twojego jestestw bez słów. To prawda, którą większość mężczyzn odkrywa zbyt późno, gdy już stracili to, czego najbardziej pragnęli. Oto paradoks, który definiuje współczesne relacje. Mężczyzna, który desperacko szuka aprobaty, otrzymuje pogardę. Ten, który stoi nieruchomo jak skała w obliczu chaosu, zdobywa szacunek bez proszenia. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ szacunek nie jest emocją, to instynktowna reakcja na siłę, stabilność i wewnętrzną dyscyplinę. Gdy zakończysz tę lekcję, będziesz posiadał nie tylko zrozumienie, ale konkretną mapę drogową, kodeks żelaznej misji, system myślenia i działania, który przekształci cię w mężczyznę, którego obecność mówi więcej niż 1000 słów. Mężczyznę, który budzi szacunek nie przez to, co robi dla innych, ale przez to, kim jest dla siebie. Kobieta nie szanuje mężczyzny, który czyni ją centrum swojego uniwersum. Szanuje tego, który ma swoje własne uniwersum, misję większą niż ona, większą niż ich związek, większą niż jego własne doraźne potrzeby. Wyobraź sobie scenariusz. Spotykasz kobietę, która cię pociąga. Mężczyzna przeciętny natychmiast reorganizuje swoje życie wokół niej. Anuluje spotkania z przyjaciółmi, porzuca swoje hobby, zmienia plany zawodowe, aby być dostępny na jej telefon. Myśli, że pokazuje zaangażowanie. W rzeczywistości pokazuje brak kręgosłupa. Mężczyzna żelaznego umysłu postępuje inaczej. Gdy ona próbuje go testować, dlaczego nie możesz zostać dziś ze mną zamiast iść na trening? Nie tłumaczy się, ani nie przeprasza. Odpowiada spokojnie, mam zobowiązanie wobec siebie, to część tego, kim jestem. I idzie na trening. To nie jest okrucieństwo, to klarowność. Ona nie testuje twojej miłości, testuje twoją siłę charakteru. Sprawdza, czy masz własne fundamenty, czy jesteś tylko lustrem jej potrzeb. Zasada żelazna. Twoja misja jest nietykalna. Nie jest przedmiotem negocjacji, nie jest czymś, co można odłożyć dla czyjegoś komfortu. Kiedy kobieta widzi, że masz coś, dlaczego jesteś gotów poświęcić nawet jej uwagę, paradoksalnie zaczyna cię bardziej szanować. Bo rozumie, że jesteś mężczyzną zasad, nie emocji. Słabość mężczyzny objawia się nie w tym, co czuje, ale w tym, jak szybko i bezrefleksyjnie reaguje na prowokacje.
Kobieta może cię testować, krytykować, prowokować, nie po to, aby cię skrzywdzić, ale aby sprawdzić, czy jesteś panem swoich emocji, czy ich niewolnikiem. Rozważ tę sytuację. Ona rzuca komentarz, który ma cię zranić. Mój były nigdy nie miałby problemu z tak prostą rzeczą. Przeciętny mężczyzna wybucha albo zaczyna się bronić. To nieprawda. Ja potrafię to zrobić lepiej niż on. Właśnie przegrał test. Żelazny umysł reaguje inaczej. Słyszy prowokację, analizuje jej prawdziwą naturę. To test, nie atak. I odpowiada z kamiennym spokojem. Może po prostu skinąć głową i powiedzieć rozumiem. Albo w ogóle nic nie powiedzieć, tylko patrzeć jej prosto w oczy z nieruszoną pewnością siebie. To milczenie nie jest pasywne. To aktywna demonstracja samokontroli. Pokazujesz, że jej słowa nie mają mocy nad twoim wewnętrznym stanem, że jesteś jak skała. Może na ciebie padać deszcz, może wiać wiatr, ale twoja forma pozostaje niezmieniona. Ona to odczuwa. Instynktownie rozpoznaje mężczyznę, którego nie można łatwo zachwiać, którego pewność siebie nie zależy od jej aprobaty. I ten rodzaj wewnętrznej stabilności budzi pierwotny szacunek. Twoja obecność mówi głośniej niż wszystkie komplementy i deklaracje miłości razem wzięte. Kobieta czuje twoją wartość nie przez to, co mówisz o sobie, ale przez to, jak się zachowujesz, gdy nikt nie patrzy, jak stoisz, gdy inni się chwiają, jak reagujesz pod presją. Wyobraź sobie, jesteś z nią w trudnej sytuacji. Może to konflikt z kelnerem w restauracji, może kryzys w pracy, może problem z rodziną. Przeciętny mężczyzna wpada w panikę. Skarży się, szuka pomocy u niej. Co robimy? Co myślisz? Pomóż mi. Mężczyzna żelaznej misji zachowuje się jak kapitan statku w sztormie. Nie panikuje, nie prosi o radę, analizuje sytuację, podejmuje decyzje, działa. Ona może zobaczyć, że ma do czynienia z mężczyzną, który bierze odpowiedzialność za swoje życie i potrafi radzić sobie z chaosem. Ta kompetencja w obliczu trudności to jedna z najsilniejszych form męskiej atrakcyjności. Nie musisz nic mówić o swojej sile, ona ją widzi w akcji. To, co usłyszałeś do tej pory, to fundament, podstawowe filary architektury szacunku. Ale prawdziwa transformacja leży głębiej, w zrozumieniu kobiecej psychologii na poziomie instynktownym, w opanowaniu sztuki bycia człowiekiem, którego szacunek jest naturalną konsekwencją jego charakteru. Jeśli chcesz poznać pozostałe filary, jak budować magnetyczną niezależność emocjonalną, jak stosować strategiczne wycofanie, które wzmacnia twoje pozycje i jak stać się mężczyzną, którego szacunek jest nie do podważenia, dołącz do Bractwa Żelaznego Umysłu. Subskrybuj kanał i kliknij dzwonek. Następna lekcja odkryje przed tobą mechanizmy, które oddzielają królów od poddanych.
Największym błędem mężczyzny jest uzależnienie swojego stanu emocjonalnego od reakcji kobiety. Gdy ona się uśmiecha, ty się cieszysz. Gdy jest zimna, ty panikujesz. Gdy nie odpowiada na wiadomości, ty tracisz sen. To nie jest miłość. To niewolnictwo emocjonalne. Kobieta instynktownie traci szacunek do mężczyzny, który staje się jej emocjonalnym odbiciem. Dlaczego? Bo widzi słabość w tej zależności. Rozumie, że ma do czynienia z osobą, która nie posiada własnego centrum grawitacji. Wyobraź sobie konkretną sytuację. Macie kłótnię. Ona jest zimna przez kilka dni. Przeciętny mężczyzna bombarduje ją wiadomościami, kupuje kwiaty, błaga o przebaczenie. Desperacko próbuje naprawić jej nastrój, bo jego własny dobrobyt zależy od jej uśmiechu. Mężczyzna żelaznego umysłu postępuje radykalnie inaczej. Akceptuje jej złość jako jej prawo. Nie próbuje jej naprawiać ani ratować sytuacji. Utrzymuje swój wewnętrzny spokój, niezależnie od jej stanu emocjonalnego. Może powiedzieć spokojnie: rozumiem, że jesteś zła. Daj mi znać, gdy będziesz gotowa porozmawiać. I kontynuuje swoje życie. To nie oznacza obojętności. To oznacza emocjonalną dojrzałość. Pokazujesz, że twój spokój ducha nie jest zakładnikiem jej nastrojów. Ta stabilność budzi głęboki szacunek, bo kobieta czuje, że ma do czynienia z mężczyzną o silnej strukturze wewnętrznej. Twoja dostępność nie powinna być dana za darmo. Mężczyzna, który jest zawsze dostępny, zawsze gotowy, zawsze odbiera telefon, traci swoją wartość w oczach kobiety. Nie dlatego, że kobiety są przewrotne, ale dlatego, że to, co łatwo dostępne, zostaje uznane za mniej cenne. To jest psychologia podstawowa. Człowiek ceni to, za co musi zapłacić, czasem uwagą, wysiłkiem. Gdy dajesz się za darmo, stajesz się bezwartościowy. Rozważmy praktyczny scenariusz. Ona do ciebie pisze każdego dnia. Przeciętny mężczyzna odpowiada natychmiast, każdorazowo. Myśli, że pokazuje zainteresowanie. W rzeczywistości pokazuje, że nie ma nic ważniejszego do roboty niż czekanie na jej wiadomości. Żelazny umysł odpowiada strategicznie. Czasem natychmiast, czasem po kilku godzinach, czasem w ogóle. Nie ze złośliwości, ale z pozycji człowieka, który ma swoje priorytety. Jego czas jest cenny, więc ona musi na niego zasłużyć. Ta nieprzewidywalność tworzy psychologiczne napięcie, które jest motorem atrakcyjności. Ona nie może cię przeczytać jak otwartą księgę. Musisz pozostać zagadką, którą warto rozwiązać. Zasada żelazna. Twoja obecność musi być prezentem, nie prawem. Gdy kobieta zaczyna brać twoją uwagę za oczywistość, natychmiast traci do ciebie szacunek. Kobieta szanuje mężczyznę, który jest szanowany przez innych mężczyzn.
To nie jest powierzchowność, to ewolucyjny instynkt. Przez tysiąclecia kobiety wybierały partnerów na podstawie ich pozycji w męskiej hierarchii, bo to gwarantowało bezpieczeństwo i zasoby dla potomstwa. Współcześnie to oznacza: buduj swoją pozycję wśród mężczyzn. Staraj się być liderem w swoim środowisku. Zdobądź kompetencje, które inni mężczyźni podziwiają. Nie chodzi o epatowanie bogactwem czy osiągnięciami. Chodzi o autentyczną kompetencję i szacunek równych sobie. Obserwuj to w praktyce. Idziesz z nią na imprezę. Gdy inni mężczyźni cię szanują, proszą o radę, słuchają twoich opinii, traktują cię jako autorytet. Ona to widzi. Jej szacunek do ciebie automatycznie wzrasta, bo społeczny dowód wartości jest dla kobiet niezbędnym sygnałem. Przeciwnie, jeśli jesteś ignorowany, lekceważony, traktowany jako nieważny przez innych mężczyzn, ona to również odczuje. Jej instynktowna reakcja będzie zmniejszenie szacunku, nawet jeśli intelektualnie próbuje to zwalczyć. Ostatni i najważniejszy filar. Musisz wiedzieć, kim jesteś, niezależnie od opinii świata. Twoja tożsamość nie może być wynikiem głosowania, nie może zależeć od tego, czy ona cię kocha, czy twoi rodzice cię aprobują, czy społeczeństwo cię akceptuje. Mężczyzna żelaznego umysłu definiuje siebie przez swoje zasady, cele i charakter. Jest jak góra. Może padać deszcz krytyki, może wiać wiatr odrzucenia, ale jego kształt pozostaje niezmieniony. Kobieta to wyczuwa. Widzi mężczyznę, który nie potrzebuje jej walidacji, aby wiedzieć, ile jest wart. Ta wewnętrzna solidność, ta niepodważalna pewność siebie budzi pierwotny, głęboki szacunek. Te 7 filarów tworzy architekturę charakteru, która naturalnie wzbudza szacunek. Nie przez manipulację, nie przez gry, ale przez autentyczną siłę osobowości. Misja ponad wszystko. Kontrola reakcji, obecność zamiast słów, niezależność emocjonalna, strategiczne wycofanie, pozycja w męskiej hierarchii. Stoicka pewność siebie. Gdy opanujesz te zasady, staniesz się mężczyzną, którego szacunek jest naturalną konsekwencją jego charakteru. Mężczyzną, który nie musi prosić o szacunek, bo go emanuje. Którego obecność jest jak skała w sztormie, niewzruszona, niezawodna, budząca zaufanie i podziw. Nie będziesz już błagał o miłość, będziesz ją przyciągał przez swoją siłę. Nie będziesz szukał aprobaty, będziesz jej źródłem dla siebie. Największy szacunek budzi mężczyzna, który nie potrzebuje szacunku innych, aby szanować siebie.